Cześć, czas na odpalenie Batocery. Jako dystrybucja Linuxa zainstalowana na dysku twardym, Batocera odpala się bardzo szybko i naprawdę w tym, do czego jest dedykowana, sprawdza się doskonale. Po uruchomieniu widzimy ekran startowy w takiej formie, jak widzicie. Można przejść do systemów, które już mają jakąkolwiek grę zainstalowaną w środku. To są produkty, które są ogólnodostępne i tutaj nie ma raczej szału, także jest to przygotowanie do systemu. Pierwsze, co robimy, to uruchamiamy konfigurację kontrolera. Komunikat mówi, żeby w momencie, kiedy mamy jeden kontroler, nie ustawiać wolantów. Należy przytrzymać dłużej jeden przycisk, a następnie przyporządkować wszystkie klawisze zgodnie z opisem, który jest w menu. Jeżeli chcemy pominąć jakikolwiek z klawiszy, należy przytrzymać dłużej jeden z dowolnych klawiszy, które już zostały zaprogramowane. Wtedy będziemy widzieli not defined, tak jak na ekranie. Ważny jest klawisz hotkey, który zalecany jest, żeby przyporządkować mu klawisz select, jeżeli nie mamy takowego dedykowanego na swoim kontrolerze. Następna opcja to ustawienie języka. Ja preferuję polski, bo jestem Polakiem, więc wybieramy polski. Parę komunikatów nabierze może troszkę większego zrozumienia. Żeby system zaczął działać w języku polskim, należy go zrestartować. Po uruchomieniu mamy już język polski.
Gry, które widzimy w menu zaraz po uruchomieniu systemu, nie wyglądają zbyt ciekawie, tylko prosta lista gier wyśrodkowana. Dlatego najpierw dorzućmy parę tytułów, do czego będzie nam potrzebne połączenie sieciowe. W ustawieniach wchodzimy w ustawienia sieciowe i sprawdzamy, jaki numer IP nadał systemowi router. Teraz możemy przejść do kopiowania gier na konsolę, na retrostację. Wpisujemy slash slash i numer IP, który sprawdziliśmy chwilę wcześniej w ustawieniach retrostacji Batocery. Jeżeli tu zostaniemy zapytani o hasło i konto, wpisujemy konto Batocera małymi literami bez hasła. Później nie powinno być z tym problemu. W drzewie katalogów widzimy katalog ROM z listą wszystkich obsługiwanych systemów i jest to miejsce, do którego należy skopiować wszystkie ROMy, z których będziemy chcieli skorzystać. Pliki kopiujemy copy-paste do właściwego katalogu. Jeżeli jesteśmy podłączeni kablem sieciowym, tak jak to w moim przypadku, proces zajmuje dosłownie chwilę. Spróbujmy skopiować jeszcze coś z innej konsoli. Ważna informacja, w każdym z katalogów mamy informacyjny plik z formatami, jakie są obsługiwane. Także w wypadku gier można spokojnie wrzucać zipy. Zipy są też obsługiwane.
Tutaj mamy plik w formie zipa. Możemy go spokojnie zostawić, bo będzie obsługiwany tak samo jak widoczny wyżej ROM Aladyna, który nie jest spakowany. Pozostałe katalogi zawierają pliki Batocery. Jeszcze ten katalog, który jest ważny, to katalog BIOS, do którego wgrywamy BIOSy do tych konsol, które tego wymagają. Jest to na przykład PlayStation albo 8-bitowe Atari. Także to jest to miejsce, do którego należy wgrać dane. Po skopiowaniu danych wchodzimy z powrotem w ustawienia i w ustawienia gier i na samym dole mamy opcję zaktualizowania listy gier. Proces zajmuje chwilę i w tej chwili nie dość, że pojawiły nam się platformy, do których mamy wgrane gry, to jeszcze dodatkowo gry są prezentowane w ciekawszy sposób. Ja już wgrałem wcześniej parę gier do Master System i zassałem dane o nich, natomiast tutaj widzimy grę, o której nie ma żadnych informacji. Zaraz, zaraz to naprawimy. Tu mamy natomiast gry, które dopiero co wgraliśmy, ale jeszcze nie są zidentyfikowane przez system. One bez problemu będą działały, natomiast dla lepszej prezentacji trzeba pobrać dane dotyczące gier. Wchodzimy do menu i do skrapowania. Wybieramy skrapowanie ręczne i z opcji skrapuj teraz wybieramy systemy, z których chcielibyśmy gry zidentyfikować. Ja wybieram tylko Master System i Nintendo 64, bo na te systemy wgrałem ROMy. Wybieramy opcję, wyłączamy opcję użytkownik decyduje o danych, bo jeżeli ona zostanie włączona, każdą z gier będziemy musieli zatwierdzić. W tej chwili dane są pobierane, co widzimy i na obrazie, i trwa to naprawdę bardzo szybko, nawet przy dużej ilości gier. To jest tylko moment. W tej chwili wchodząc do menu widzimy już nie dość, że listę gier, to jeszcze widzimy screen z pudełka albo z samej gry. Widzimy też krótki opis i informacje odnośnie producenta i ilości graczy. Teraz zostaje tylko wybrać jedną z pozycji i zobaczyć, jak poradzi sobie z nią emulator. W wypadku większości starszych systemów ta konfiguracja, czyli dual core, z którego ja korzystam, bez problemu poradzi sobie z emulacją. Problem pojawi się tylko przy tych systemach, które wymagają większej mocy procesora. Tak więc w wypadku PlayStation 2 raczej to w tej konfiguracji nie będzie działało zadowalająco. Gry będą o wiele wolniejsze niż w rzeczywistości. Procesor po prostu nie nadąża. W wypadku Nintendo 64, jak widać, jest to absolutnie bez najmniejszego problemu. Niestety nie mam dźwięku. Część materiału jest nagrywana kamerką, część graberem. Nie mam jak podłączyć na ten moment złącza VGA do screen grabera z AverMedii, z którego korzystam. Tak więc w tej chwili obraz jest jeszcze wymutowany. W przyszłości może będę miał taki graber i taką przejściówkę i graber będzie się tutaj mógł spokojnie spisywać. Albo po prostu można zainstalować w komputerze jakąkolwiek kartę Small Form Factor, która jest z wyjściem HDMI, wtedy można przechwytywać obraz graberem. Tak naprawdę konsola jest już, retrostacja gotowa jest już do działania. Wystarczy zasilić ją ROMami i korzystać z niej. Oczywiście kwestie moralne i posiadania ROMów zostawiam już każdemu z Was.
Do zobaczenia w następnym odcinku.